Cześć, witajcie w naszym kolejnym słodkim odcinku. Dzisiaj z Agnieszką poruszymy, jakby zrobimy dopowiedzenie do odcinka, gdzie poruszałyśmy temat biszkoptu, który jakby jest lepszy, czy z całych jajek, czy używamy osobno białka, ubijamy osobno żółtka, ale sobie tak mówię, jakby osobno żółtka byśmy ubijały, a chodzi o dodanie żółtek do białek, ale dobra.
Tak.
To dzisiaj poruszymy temat takiej właśnie jakby główną bazę naszego biszkoptu, czyli jajka.
Tak.
Jakie jajka, jaki rozmiar i jaka temperatura, aby nam ten biszkopt idealnie wyszedł.
Tak.
O czym dzisiaj pogadamy? Czy oddzielać białko od żółtka, czy używać całych jaj? Jak długo ubijać białka lub jaja? Które jaja lepsze, z wolnego wybiegu czy klatkowe? I wiele więcej. Zapraszamy.
Dzisiaj, zanim po raz kolejny dopuszczę Agnieszkę do słowa, no bo wiecie, Agnieszka mówi takie bardziej ważniejsze rzeczy i zawsze się zostawia na te najsmaczniejsze rzeczy na sam koniec, więc najpierw musicie mnie posłuchać, a później możecie sobie ze spokojem <laughs> Agnieszki. Więc powiem Wam, jak moja historia z biszkoptem zaczęła, Agnieszka, to jak ja przeczytałam w przepisie, nie było podanej dokładnej ilości czasu ubijania jajek.
Mhm.
Było tak, ubijaj jajka, dopóki nie potroi swojej objętości.
O, uwielbiam to w przepisach, tak.
I ja, no dobra, ubijam te jajka i patrzę, po 5 minutach już objętość jest, wszystko jest super, no to jajka gotowe.
Starych.
I tak powiem Wam, kilka biszkoptów moich pierwszych, tak właśnie tak krótko ubijałam, tak robiłam biszkopty. One wychodziły, płaskie, wychodziły, nie opadały, wszystko było super. Tylko z jakimś takim czasem coraz te jajka, te białka, bo ja robiłam na początku biszkopt, gdzie ubijałam osobno białka, tak coraz sobie wydłużałam tak o minutę czas. Za każdym razem się ten jakoś tak automatyczny czas wydłużał, bo coś robiłam i zauważyłam, że ten biszkopt za każdym razem ciut wyższy mi wychodzi.
Mhm. Mhm.
I dopiero później gdzieś tam na grupach tortowych czy w internetach ktoś mi powiedział, że białka trzeba ubijać minimum te 10 minut. To też zależy od ilości, bo jak na przykład ja ubijałam z 5 minut, to mi te tam 10-12 minut wystarczyło.
Mhm. Od ilości, tak.
Jak już robiłam biszkopt z 6 jajek, z 7, to już musiałam do 15 tak ubijać na moim starym mikserze.
Mhm.
Miałam ręczny jeszcze, zaczęłam od ręcznego. Dopiero po 3 latach miałam planetarny. I powiem Wam, że to właśnie ten czas ubijania właśnie taki jest, dla mnie był problematyczny na początku, właśnie dopiero odkryłam go później. A ty, Agnieszka, jak ubijasz te jajka, jak długo?
To zależy od ilości jajek oczywiście, ale to takie 10 minut to jest takie minimum.
Tak właśnie tak? Minimum? Ale w nowych mikserach na przykład mi dziewczyny mówią, i też wprowadzałam, że wystarczy czasami 8 minut. Ale mi dziewczyny mówiły, że 8 minut, ale jak ja ubijam całe jajka, to te 8 minut mam wrażenie, że takie już na styk, że ja wolę sobie 10-12 ubić.
Znaczy z twoją pedantycznością i taką dokładnością To ja tutaj czasami przewracam oczami, jak widzicie, ale Magda musi mieć wszystko co do minuty. Ja nie wiem, ile dokładnie ubijam. Ja po prostu ubijam, patrzę, sprawdzam sobie i jest ubite, to robię z nim dalej. Nie, ja się tak bardzo nie skupiam, tak jak ty i naprawdę, słuchajcie, mnie nie zobaczycie z zegarkiem i z wagą jubilerską czasami, ale w bardzo takich ograniczonym zakresie.
Jak to
Natomiast u Magdy to jest linijka, pewnie jakaś waga jubilerska.
I mikser, mam mikser z wagą i z czasomierzem.
Tak, więc Magda...
Słuchajcie, mam teraz taki mikser i ja po prostu to jest nie to, że mikser, ale najważniejsze, że ja sobie mogę mierzyć czas miksowania.
Natomiast ja tego w ogóle nie liczę, z racji tego, że tak jak w poprzednim odcinku wspominałyśmy, ja robię biszkopty z całych jaj, więc tak naprawdę mogę sobie ubijać ile chcę. Nie za krótko, to jest ważne.
Mhm.
Jakby ta nasza masa jajeczna musi zwiększyć swoją objętość, ale ja jakoś tego bardzo nie pilnuję, tak? Nie patrzę na zegarek, po prostu ja wiem kiedy, potrafię sobie sprawdzić, kiedy te jaja są dobrze ubite.
No, słuchaj, jak 15 lat już pieczesz, no to ja się nie dziwię. Ja może też za 5 lat będę już tak potrafiła, ale ja jestem taka, no naprawdę, powiem Wam, że ja muszę wiedzieć, ja po prostu nie wiem, nie zrobię.
Ty tego nigdy nie zrobisz, bo ty byś się niedobrze z tym czuła, więc to odpada absolutnie w twoim
Białka z cukrem. Same białka ubijamy przez około 1-2 minuty, a następnie dodając do nich łyżka po łyżce cukru ubijamy do momentu, kiedy cukier się rozpuści, a piana będzie sztywna. Możesz to sprawdzić, obracając miskę do góry dnem. Jeśli masa trzyma się naczynia i nie spada, to znak, że białka są dobrze ubite. Do dobrze ubitych białek dodajemy żółtko po żółtku, w międzyczasie delikatnie mieszając masę. Całe jaja z cukrem. Całe jaja łączymy z cukrem. Ubijamy masę jajeczną na wysokich obrotach w słabszych mikserach lub na średnich w robotach o dużej mocy. Czas ubijania to od około 10 minut i więcej. Masa powinna być mocno napowietrzona, zazwyczaj zwiększa swoją objętość 7-8-krotnie. Cukier powinien być całkowicie rozpuszczony.
Ale powiedz mi, Agnieszka, bo w ostatnim odcinku mówiłyśmy o tym, że nie można przebić całych jajek.
przypadku.
Jak ubijamy całe jajka, ich nie można przebić. A co z białkiem? Czy możemy nawet jak dodamy cukier, bo słyszałam, że jak dodamy cukier, to może je nie są do przebicia.
No białko bardzo szybko można przebić. Znaczy nie, ja mówię o tym momencie, kiedy można przebić, w momencie, kiedy ubijamy je same, tak?
Same, mhm, tak.
Kiedy ubijamy je same, no to mogą nam się zrobić takie chmurki, ja to tak nazywam, takie chmurki, taki moment, kiedy białka się w cudzysłowie zepsuły, tu też nie będziemy wchodzić w szczegóły, ale one faktycznie takie się robią, tak już przestaje te nasze białka przestają być jednolite, tylko właśnie tak się grupują w takie chmurki.
Mhm.
No to znaczy, że one są już przebite. Jeśli to jest początkowa faza, czyli dopiero zauważycie, że taka jedna chmurka się pojawiła, to szybkie dodanie cukru może zatrzymać ten proces.
Tak?
Tak, zdarzyło mi się tak. Ja na początku robiłam z rozbijanych jajek i miałam nieraz taką sytuację, że właśnie poszłam sobie robić coś innego i potem wracam, a tam już się zaczyna coś złego dziać.
Mhm.
Więc to może trochę uratować, ale póki są same, faktycznie można je bardzo łatwo przebić. Ale jak już zaczynamy dodawać cukru, no to oczywiście cukier działa w taki sposób, że trochę stabilizuje nam tą pianę.
Białko. Podczas mechanicznego ubijania białek wprowadza się do niego gaz obojętny powietrze. Ubijanie tworzy pęcherze powietrza, które są następnie rozbijane na mniejsze pęcherzyki. Piana prawidłowo napowietrza się do momentu, kiedy zużyte zostanie całe białko i nie ma już ono zdolności do tworzenia kolejnych pęcherzyków. W takim przypadku następuje rwanie piany, czyli niszczenie utworzonej struktury w wyniku pękania otoczek białkowych i w konsekwencji uchodzenia powietrza. Nie ma możliwości odwrócenia tego procesu. Ubijanie białek z cukrem skutkuje powstaniem piany składającej się z mniejszych pęcherzyków powietrza, a co za tym idzie, jest bardziej stabilna.
Dla tych osób, które się zastanawiają się, kiedy wrzucić ten cukier, to ja już tak sobie sprawdziłam, odmierzyłam moim czasomierzem.
Aha.
To jest tak około 2 minut. Już wtedy widzę, że te białka są jak ładnie ubite, już taka bezpieczna i wrzucam już cukier. Zdarzyło mi się to w minucie.
Ty wrzucasz cały od razu, czy łyżeczka po łyżeczce?
Powiem Wam tak, na początku jak te przepisy pisało, to było tak, że łyżka po łyżce, ale w momencie, kiedy ta pierwsza porcja nam się rozpuściła, a teraz tak łyżka, to tak powoli wrzucam.
Okej.
I nie czekam, aż mi się pierwsza partia ten... Też mi dziewczyny mówiły, że one od razu cały cukier wsypują do tych białek, więc nie sprawdzałam tego. Może sprawdzę, może będę mogła kiedyś powiedzieć, że sprawdziłam i jest ten.
Może są różne sposoby po prostu.
Ale powiem Wam, nie czekam tak, że mi się pierwsza łyżka rozpuści dobrze, bo ja bym stała nad tą miską po prostu 10 minut. Coś takiego.
No tak, no tak.
Całe jaja. Masę jajową, czyli białka z żółtkami, ubija się mechanicznie razem z cukrem. Proces ubijania powoduje szybkie wtłoczenie do masy powietrza oraz emulgację tłuszczu. Proces ubijania można przeprowadzić na zimno oraz na ciepło. Ubijanie masy jajecznej na ciepło przeprowadza się w temperaturze pomiędzy 37 a 42 stopnie Celsjusza i nie należy podnosić tej temperatury do wyższych wartości. Struktura piany z całych jaj po ubiciu przypomina pianę uzyskiwaną podczas ubijania samych białek techniką ręczną, np. rózgą. Jest puszysta i delikatna.
Dobra, czas już mamy omówiony, mi się wydaje, że jeszcze o czymś zapomniałyśmy, to zapytajcie, to powiemy. Ale teraz taka fajna, chyba najważniejsza rzecz. Wielkość naszych jajek. Czy to ma takie istotne znaczenie? Ja powiem, że ma. Ja powiem nawet, że ma, każdy gram ma znaczenie. <laughs>
Ja się znowu nie zgodzę.
Ale ja to zauważyłam, Agnieszko, no może no nie każdy gram, ale na przykład jak wrzuci mi się jajka do misy, mam wagę, teraz mi się ważą ładnie i wiem, że na przykład jak ja mam w przepisie 220 gram, a wsypię mi się do tych jajek tam 225 gram, to już później widzę na jakby góra biszkoptu jest delikatniejsza. Wiem, że u Ciebie tego problemu nie ma, bo Ty pewnie inaczej sobie mieszasz tę mąkę z tym, ale u mnie jest ten problem.
Okej?
Mam ten problem, że właśnie, że dół biszkoptu zawsze taki bardziej zwarty, góra jest bardziej puszysta. I jeżeli mam tam więcej białek czy jajek od tej mąki, to ta góra jest dosłownie taka Taka piankowata.
Okej.
I dlatego zawsze w moich przepisach piszę dokładnie 220 gram jajek, dokładnie 135 gram cukru. Choć oczywiście jak mam tam 5 gram więcej, widzicie, to może być, ale ja już wtedy sobie na moim przeliczniku dokładnie szybko podlatuję, wpisuję i mam odliczone po prostu co do grama. I wiem, że zaraz Agnieszka mi po prostu powie, że raz ona robi na oko. Ja tego u Agnieszki, słuchajcie, nie lubię. Ja ją proszę o przepis. Ona mówi, dobrze, ale ja to robię na oko, muszę to przygotować ci.
Tak.
No. Jak ty tak możesz?
Ja robię, nie, no, ja aż tak bardzo się nie przejmuję. Ja mam wyliczoną ilość cukru i mąki na jedno jajko i ja zawsze używam emek, tak? No bo mamy różne rozmiary, mamy eski, te najmniejsze, one są rzadko, ale się pojawiają czasami.
Mhm. Tak.
Są emki te średnie albo są elki te takie największe. I ja używam, tak, a ja używam emek zawsze i też jak Magdzie dawałam przepisy, musiała sobie przeliczać.
Które ja używam. Właśnie, <laughs> ty używasz. Przeliczyć.
No i z tymi jajkami jest tak, że one mają przedział wagowy, tak? Od do. Więc one nie mają tak na przykład, że nie wiem, że tego jajka jest 64 gramy, tylko może być 62 albo 64.
Tak. Tak, dlatego zawsze mam, albo mam, jak mi się trafi idealnie 220, a jak mi się nie idealnie trafi, to albo sobie odmierzam, a jak mi się nie chce, to wyciągam łyżką.
To też, żeby była jakby jasność. Jeśli na przykład dosypuję sobie cukru i mam, nie wiem, wsypać 300 gram cukru i sypnie mi się 310, nie robię z tego dramatu, nie wyciągam tego cukru ze środka. Ale jak na przykład bym miała wsypać 100 gram cukru, a wsypałoby mi się 110, no to już jest 1/10 jakby więcej, więc tutaj już bym jakby się już musiałabym się zastanowić, tak?
Mhm.
Pewnie bym już wyciągnęła, ale tam 5 gram czy 10, tym bardziej, że tak jak mówię, ja nie ważę jajek, nie sprawdzam, ile gram tych jajek jest, tylko liczę sobie na sztuki. Więc nie wiem, na przykład przy 10 jajkach, jak na każdym jajku będą 4 gramy mniej, bo jest na przykład między 60 a 64 przykładowo, no to na 10 jajkach to już jest 40 gram. Ja w ogóle tego nie sprawdzam, Magda sprawdza, dlatego jej przepisy zawsze się udają. Więc ja to robię bardziej tak na oko i nie pilnuję tego tak dokładnie, natomiast no pewnie u Ciebie bardziej przewidywalne to jest, tak? U mnie czasami jakieś problemy się zdarzą.
Tak, ja już taki już nawyk, że ja muszę mieć te jajka dokładnie i się lepiej czuję, bo wtedy wiem, że ta górna warstwa będzie fajna, stabilniejsza, bo mówię, dam mniej mąki, od razu widzę, że góra jest taka właśnie puszysta, a też to jest ważne, bo czasami się dziewczyny pytają, jak kroimy ten biszkopt, którą warstwę dać gdzie, czy górną może na sam dół. Ja tak nie robię, bo ja wiem, że u mnie ten dół zawsze jest taki bardziej zwarty, bo jakby ta mąka, nie wiem, jakoś może źle mieszam, pewnie omówimy sobie jakiś na temat, może czegoś od Ciebie nauczę.
Tak, omówimy go, bo to jest ważne.
I zawsze ta góra wychodzi mi ciut delikatniejsza i ja jej nigdy nie położę na sam dół, bo wiem, że jak mi kremy położę inny, to mi ten dolny biszkopt po prostu jakby automatycznie siądzie, jakby to można powiedzieć.
To musimy o tym porozmawiać.
Musimy koniecznie, bo ja się Tylko jak ja słyszałam, jak Agnieszka miesza i tak moja mama kiedyś mieszała, ja tak sobie nie wyobrażam.
Koniecznie.
Teraz możesz zaobserwować mieszanie masy jajecznej z mąką przez mojego męża Tomka. Film nie jest w żadnym stopniu przyspieszony.
Dobra, ale omówimy ten temat, bo sam jestem tylko ciekawa, bo ty zawsze mówisz, że tobie idealnie, stabilnie wychodzi każda warstwa.
Tak.
I ja mam inaczej i wiem, że też moje obserwatorki też tak mają. One też mi piszą, że ta górna zawsze im wychodzi taka delikatniejsza, mniej stabilniejsza, jakby ta góra, nie?
Znaczy u mnie pomiędzy górnym blatem a dolnym to nie jest tak, że nie ma w ogóle różnicy, ale ona jest bardzo, bardzo niewielka. No i tutaj chodzi o technikę właśnie mieszania i robienia, więc na pewno zrobimy o tym odcinek, a teraz idziemy dalej z naszymi jajami.
Teraz Agnieszka, kolejny temat. Tylko aż się boję, bo jak poruszamy ten temat na przykład moim Instagramie, to jest po prostu burza.
U nas nie ma burzy.
Chodzi o jajka z wolnego wybiegu, czy takie ściółkowe, sklepowe. Ja z mojego doświadczenia, ja mam bardzo blisko sklep i ja tam głównie tam kupuję jajka. Miałam przez jakiś czas, moja przyjaciółka miała kurki i dawała mi jajka z wolnego wybiegu i używałam. I one naprawdę, jest różnica, powiem Wam, jest różnica między takimi jajkami z wolnego wybiegu i sklepowymi. Tylko u mnie się jak nie podobało to, że miałam daleko do przyjaciółki. Te jajka dostawałam raz na jakiś czas, więc potem się ratowałam sklepowymi. Ale u niej było tak, że jak w sklepie miałam właśnie wszystkie idealnej wielkości, to u niej dostawałam bardzo duże jajka. I ja właśnie się kiedyś tak sobie zniszczyłam biszkopt, bo ona mi dała swoje. Ja zrobiłam biszkopt i góra była mega puszysta, bo ja nie zastosowałam właśnie ilości mąki. I wtedy właśnie się nauczyłam, że muszę, to właśnie to był ten moment, właśnie na tych jajkach z wolnego wybiegu, że właśnie już wtedy zaczęłam dokładnie ważyć, ile daję jajek, żeby dodać odpowiednią ilość mąki.
Co do grama.
To właśnie pamiętam, że to było to. No ale faktycznie na tych z wolnego wybiegu ładniej mi lepiej się ubijały białka. Ale teraz powiem Wam, że już wróciłam do tych sklepowych i fajnie mi się na nich pracuje, ale to też jest jakieś takie małe ale. Ja używam Elek i czasami kupuję jednej firmy, ale nie ma ich, to kupuję inne. I trafiła mi się jedna firma, co biszkopt mi wychodzi mega żółty, dosłownie taki pomarańcz. Jak z tych moich ulubionych jajek mi taki ładnie wychodzi, taki puszysty, jasny, taką strukturę ma takiego fajnego biszkoptu, to tam nie dość, że ma ten kolor żółty, taki paskudny, kurczakowaty, to jeszcze jest taka struktura gąbki, taka chropowata, taka jak masz szorstka. Bardzo mi się nie podoba ten biszkopt. Zawsze jak się wkurzam, że jak robię taki biszkopt i na przykład na blog muszę zdjęcia zrobić, to tak ten, no, to okropnie <laughs> wygląda i cały tort muszę od nowa zrobić z powodu biszkoptu, z powodu jajek właśnie.
Z powodu lekko żółtego koloru biszkoptu Magda robi tort od nowa.
Nie lekko żółtego, to nie widziałaś.
No musisz mi pokazać, okej.
Muszę, to jest idealne, nie? A tam jest dosłownie jakbym dała barwnika żółtego do tego biszkoptu.
Muszę zobaczyć te jajka, bo to ciekawy temat jest.
Upiekę raz, ci zrobię zdjęcie, sobie zobaczysz.
Dobrze, dobrze.
To teraz już wiecie, jakich ja jajek używam. Jestem po prostu leniwa i lecę do sklepu. Nie mam takiej, no nie patrzę na to aż tak bardzo. Ważne, żeby to były dobrej jakości jajka, bo też z pewnego skądu nie kupię jajek, <laughs> a tu już mam sprawdzone.
Mhm.
Ale ostatnio mi Agnieszka mówiła, że to nie jest tak do końca, że te jajka z wolnego wybiegu od tych zdrowych kurek są takie idealne. Wyjaśnisz troszkę szerzej ten temat?
Tak, dobrze. Zacznę od tego, że w opisie naszego odcinka będziecie mieli linki do artykułów, do różnych miejsc w internecie, takich ważnych i sprawdzonych, żebyście wiedzieli, że to, co teraz powiem, to nie jest mój wymysł, tylko to jest poparte czyimiś badaniami. I teraz słuchajcie, tak, jeśli chodzi o jaja, generalnie te jaja z wolnego wybiegu od szczęśliwych kur są super. Sama z takich korzystam w domu. Jeśli mam zrobić jajecznicę, jeśli potrzebuję czegoś właśnie w kuchni, jajka są mi potrzebne, uwielbiam jaja z wolnego wybiegu. Są fantastyczne. Natomiast tutaj trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Takie jaja, które są z wolnego wybiegu, są jajami, które są najbardziej narażone na to, że będą miały na sobie salmonellę. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że te szczęśliwe nasze kury biegają sobie po podwórku, tak, znoszą sobie te jajka, ale kury, będąc w takim właśnie wolnym wybiegu, mają kontakt z różnymi nosicielami salmonelli. To mogą być jakieś jaszczurki, to mogą być ptaki, to mogą być inne zwierzęta. I te kury mogą zostać zakażone salmonellą, mogą tą salmonellę przenieść na nas i wtedy już tak wesoło nie jest. Dlatego takie jaja są, i tu bardzo niepopularne, no niestety najbardziej niebezpieczne, jeśli chodzi o zakażenia salmonellą. Ja na przykład nie mam problemu, ponieważ ja posiadam naświetlarkę do jaj, więc ja jak sobie przywożę te jajka, to te jaja lądują sobie w naświetlarce, ja je sobie naświetlam i wiem, że one będą bezpieczne. Natomiast no nie każdy ma taką możliwość. Ja z takich jaj korzystam, uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry produkt i te jajka są zupełnie inne, ale staram się jakby zadbać tutaj o to bezpieczeństwo i ja je sobie naświetlam, żeby mieć spokojną głowę, że o swoją rodzinę jakby tutaj zadbam pod tym kątem. Natomiast najbardziej bezpiecznymi pod kątem właśnie salmonelli są niestety trójki, tak? Czyli te jajka, które są od tych biednych kur, które są ściśnięte gdzieś tam na tych farmach, które zajmują się tylko i wyłącznie znoszeniem tych jajek, które nie widzą światła słonecznego, które jakby nie chodzą po podwórku. I to są Jakby tak teoretycznie najbezpieczniejsze jaja, dlatego że te kury mają ograniczony kontakt z nosicielami salmonelli. To nie jest tak, że one w ogóle są całkowicie bezpieczne, bo na pewno czasami się spotkaliście z tym, że gdzieś tam mówią, że w takim albo w takim dyskoncie są wycofywane partie jaj, trójek na przykład, bo było zakażenie salmonellą.
Mhm.
To też się zdarza, ale jakby statystycznie rzadziej, tak? Więc teraz jakich jaj używać? Jak z głową używacie, myślicie o swoim bezpieczeństwie, w zasadzie możecie każdych jaj używać. Jeśli chodzi o taką czysto techniczną rzecz, czyli ubijanie pod biszkopt, to każde jajko się nada. Czy to będzie trójka, czy to będzie dwójka, jedynka, czy zerówka, tak?
Tak.
One się, z każdego zrobimy sobie biszkopt. No tutaj wchodzą rzeczy, których akurat nie chciałabym tak do końca poruszać, czyli kwestie etyczne, tego jak my podchodzimy do tego, jak są traktowane zwierzęta. Tutaj już za głęboko wejdziemy. Ja w swoim domu używam zerówek, natomiast w pracowni bardzo długo używaliśmy trójek, tak? Natomiast teraz przechodzimy na ściółkowe, czyli tak, przechodzimy, znaczy no już przeszliśmy, tak, przechodzimy, a one są droższe, tak, to wiadomo, że wpływa też potem na cenę finalną produktu, ale przechodzimy na ściółkowe, natomiast ja jestem jeszcze bardziej leniwa niż Ty, bo ja nie idę do sklepu pod domem, tylko mnie przywozi firma, która się zajmuje, hurtownia jaj, która przywozi mi jaja, które już zostały naświetlone, jakby otrzymuję specjalny certyfikat, że one są bezpieczne i na takich jajkach pracuję.
Tak? Mhm.
Natomiast musicie sami rozważyć, które jaja będą dla Was lepsze.
Ale powiedzmy, mówimy o tej salmonelli, ale na przykład przecież salmonella ginie w jakiejś określonej temperaturze. Przecież biszkopt pieczemy w 160 stopniach, czy 150, tam minimum 155, nie?
Tak, no ja się z Tobą zgodzę, tak? W biszkopcie tej salmonelli nie będzie.
Tak, tylko
Bakterie salmonelli fakty. Mogą być obecne na skorupce jaja oraz w jego treści. Na powierzchni sprzętów mogą przeżyć nawet 14 dni. Najlepiej rozwijają się w temperaturze 37-40 stopni Celsjusza. Niskie temperatury usypiają bakterie, które przestają się namnażać, ale nie zabijają ich. W temperaturze 100 stopni giną niemal natychmiast. W temperaturze 70 stopni giną w ciągu około 4 minut. W temperaturze 60 stopni giną w ciągu 10-20 minut. Promienie UVC niszczą 100% bakterii salmonelli.
są kremy, na przykład krem Russell, krem na bezie i to tam jest po prostu, no to już tak.
Tak. No tam z kolei nie podnosimy tej temperatury tak wysoko, żeby i nie na tak długo, żeby faktycznie zabić tą salmonellę, jeśli używamy zwykłych jaj, więc jakby tutaj to bezpieczeństwo jaj, no nie jest to popularne wszystko to, co mówię, bo my czasami bardzo chcemy zamknąć oczy i udawać, że nie ma jakiegoś problemu.
No. No i też jesteśmy nastawieni na właśnie zdrową żywność, więc te jajka właśnie z wolnego wybiegu od gospodarza, a ja pamiętam, że moja przyjaciółka nie miała lampy do naświetlania.
Tak.
Ona po prostu miała te jajka, dawała mi tam też po znajomych właśnie, I kiedyś się zapytałam, czy ma tą lampę, powiedziała właśnie, że nie ma, nie kupili tej lampy, więc ja po prostu wiedziałam, że tych jajek na pewno nie mogę użyć do kremów właśnie maślanych, bo po prostu nie czułam się pewnie, bezpiecznie, mimo że wiedziałam, że ona dba o te kury, tam wszystko było w porządku, ale nie miałam do tych jajek zaufania.
Tak, tak. Słuchajcie, to też jest tak, że to nie jest tak, że za każdym razem jak kupujecie takie jajka, to one są zakażone salmonellą. No tak nie jest.
Tak.
To jest jeden przypadek na ileś tam, ale może się zdarzyć.
<clears throat>
My też bardzo często nawet nie wiemy specjalnie, że zostaliśmy tą salmonellą zakażeni, bo te objawy salmonelli, jeśli ktoś nie jest chory na coś dodatkowo, nie ma jakichś chorób współistniejących, to bardzo często przechodzi to jak jakieś zwykłe przeziębienie, jakiś wirus. Bardzo często mówimy, mamy o wirusówkę, mamy jakąś gdzieś tam czymś dziecko przyniosło z przedszkola, czy gdzieś się zaraziliśmy.
Tak.
A to może być kwestia właśnie zakażenia salmonellą, że my nawet o tym nie wiemy, no bo to jest gorączka około 38 stopni, tak, dreszcze, może Wam być niedobrze, mogą być nudności, wymioty. No i z czym nam się to kojarzy? No bardzo często nie łączymy tych kropek, a to może być na przykład spożycie surowych jaj, ale jeśli ktoś będzie na coś chory dodatkowo, no to tam też wchodzi w grę odwodnienie i tak dalej, więc to może mieć jakieś takie bardziej przykre konsekwencje. Natomiast możemy nawet o tym nie wiedzieć, ale jakby też, żebyście dobrze mnie zrozumieli. To nie jest tak, ja nie potępiam, sama używam zerówek, natomiast już w pracowni, no to trzeba zadbać właśnie o to, żeby albo kupować jaja naświetlane, albo je naświetlać samemu, ewentualnie wyparzać, ale dla mnie wyparzenie akurat jest tematem kontrowersyjnym, ale pozwolę sobie go dzisiaj tutaj nie poruszać. Tak, to wyparzenie. Ja, jeśli o mnie chodzi, ja stosuję metodę naświetlanie jajek jak najbardziej, bądź kupowanie naświetlonych, bądź ewentualnie korzystanie z jaj, które są pasteryzowane. Dlatego, że poza tym, widzę zdziwienie na Twojej twarzy, chyba nigdy jeszcze o tym nie rozmawiałyśmy.
Że są... Tak, bo wiem, że są... Nie, chyba nie, bo właśnie białka to wiem, że są pasteryzowane, ale jajka?
<laughs> Kochani, możemy kupić w takich sklepach, takich większych hurtowniach, można kupić białka pasteryzowane, czyli to, co większość z nas zna. Można kupić same żółtka pasteryzowane, czyli macie butelkę bądź karton z samymi żółtkami.
Nie wiem.
Ja uwielbiam to, dlatego że ja robię bardzo dużo kremów budyniowych i dla mnie rozbijanie tych jajek, żeby uzyskać te żółtka, to byłaby droga przez mękę.
Ile białek do założenia?
Więc ja kupuję żółtka, które są wybite już, oddzielone od białek i są spasteryzowane i są bezpieczne.
Mhm. A ja się zawsze dziwiłam, co oni robią z tymi żółtkami, jak robią z białek pasteryzowanych. To teraz już wiem.
Tak, je też można kupić i tutaj też od razu uprzedzam, to nie jest żadna chemia, tam nie ma chemii. To jest czyste żółtko, tyle tylko, że poddane procesowi pasteryzacji, warto się zainteresować, co to jest pasteryzacja, ale właśnie poza białkiem i żółtkiem można też kupić tak zwaną masę jajeczną, czyli to są całe jajka, które zostały wybite ze skorupki Wymieszane, spasteryzowane i spakowane do kartonów, czasami takich wielkich pojemników plastikowych. I to są znowu zwykłe jajka, tyle tylko, że poddane takiej obróbce, która powoduje, że nie ma salmonelli. Więc to jest też świetna opcja dla osób, które na przykład chciałyby założyć działalność domową i mają problem taki, że instytucje odpowiedzialne za wydawanie zgód na takie pracownie, tak jakby domowe, taką działalność domową, nie chcą Wam się zgodzić na jajka. Można używać właśnie tych jajek pasteryzowanych i wtedy mamy problem z głowy.
A mam takie pytanie, bo ja sobie tak próbuję wyobrazić tutaj całe jajka wymieszane w butelce czy tam w jakichś opakowaniach. Jak ty to potem odmierzasz, że potrzebujesz dwa jajka?
No to wtedy muszę na gramy.
Czyli dzielisz to, no widzisz?
Wracamy do Ciebie. <laughs> Tak, wtedy sobie przeliczam, że na przykład, nie wiem, potrzebuję 5 jajek i każde moje jajko ma na przykład 64 gramy, no to wtedy można sobie po prostu policzyć i nalać tyle, ile potrzebujemy.
No. Mhm. Nie, pytam, bo może spróbuję, kupię i spróbuję, tylko chciałam powiedzieć.
Najmniejsze opakowania, z tego co wiem, są litrowe, więc to nie jest małe opakowanie. Są oczywiście też większe jak najbardziej, ale to jest naprawdę świetna opcja dla osób, które nie mogą po prostu mieć z jakiegoś powodu tych jajek zwykłych.
A po otwarciu takiej butelki jak długo przechowujesz w lodówce, tak?
No tutaj te terminy są krótkie, bo to są jaja.
Krótkie, nie?
Tak, z racji tego, że one w większości przypadków, które ja znam, nie mają żadnych dodatków chemicznych, bo pewnie są też takie, które są ulepszane, żeby dłużej wytrzymały.
Mhm.
Przypuszczam, że takie też są na rynku, akurat ja ich nie znam. Więc w tych, które ja kupuję, nie ma tych dodatków, więc one po otwarciu zazwyczaj chyba są 2 albo 3 dni, nie pamiętam na ten moment, bo jeśli używam, akurat całej masy jajecznej używam dosyć rzadko, raczej tutaj żółtko i białko osobno, ale dosyć szybko trzeba to zużyć, także to nie jest tak, że można długo przechowywać.
Mhm. Tak, one mają krótkie daty, bo wiem, że jak używałam te białka, które ja używałam, pasteryzowane białka, to mi tam producent, bo ja miałam współpracę taką krótką, to właśnie powiedział, że mogę je po otwarciu się do 7 dni trzymać w lodówce, a później już po prostu zamrozić, więc jak już wiedziałam, że połowa butelki mi po trzech została i wiedziałam, że nie użyję, to do woreczka i do zamrażarki, nie?
Tak, no białko fajnie można mrozić, gorzej jest z żółtkami.
Żółtek nie bardzo?
Dlatego, że żółtka, jak je zamrozimy, są takie sposoby, że dodaje się trochę cukru albo trochę soli, ale przyznam się szczerze, że bardzo tego nie lubię i zrobiłam to chyba ze 2 albo 3 razy, dlatego że potem jak rozmrażamy te żółtka, to one już nie wracają do tej konsystencji, którą miały wcześniej.
Tak, widziałam to gdzieś.
Robią się takie bardziej zbite. Mnie to bardzo nie odpowiada, więc ja akurat żółtek nie mrożę. Ja dużo robię kremów budyniowych, więc po prostu tak sobie planuję pracę, żeby zrobić, a jak mi coś zostanie, to dzieciakom robię kogel-mogel.
O, pyszne. I zdrowe, bo są pasteryzowane.
Tak.
Ja się wychowałam na tym koglu moglu. Ja po prostu jadłam
A jakie robiłaś kogel-mogel? Z samych żółtek czy z całych?
samy żółtek i wtedy się nikt nie przejmował salmonellą.
Ja też z samych żółtek.
I naprawdę ja się dziwię, że ja po prostu nic tam nie było, bo myśmy...
Tak. <laughs> Że myśmy przeżyły.
Tak, bo my z siostrą dosłownie 2-3 razy w tygodniu. Nie było, wiesz, wtedy nie było tak słodyczy, więc kogel mogel się kręciło, czy jeszcze z kakao, ojeju.
Ojej, no piękne wspomnienia.
Ale teraz mi powiedziałaś o tych żółtkach, muszę kupić i chłopakom zrobić, żeby wiedzieli, jak to kiedyś było.
Tak, bo ja potem widziałam właśnie sposób, że jeszcze białka, z białkami się jeszcze robiło.
Ja mam na blogu, słuchajcie, mam przepis na piankę truskawkową właśnie z ubitych białek i dodane takie pióre truskawkowe.
Mhm.
Ja to raz zrobiłam, a to robiłam właśnie na świeżych białkach i się bardzo bałam tego przepisu wrzucać, bo nie byłam właśnie pewna. Ale zaraz właśnie pomyślałam, że są te pasteryzowane białka, to ja mogę ten deser latem po prostu kręcić na okrągło.
Możesz kręcić, kręcić, a ja Ci załatwię żółtko, bo ciężko Ci będzie kupić, bo to jednak trzeba pojechać do dużego, bardzo dużego sklepu, w którym takie rzeczy są, to ja Ci kupię i będziesz mogła chłopakom zrobić. Tylko wiesz, to będzie litr, więc nie wiem.
A, tam zjemy.
Nie odpowiadam za wzrost wagi.
Ja mam trzech chłopaków w domu, więc jedzą dobrze.
No tak.
Tym miłym akcentem, jakże słodkim <laughs> wspomnieniem dzieciństwa kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Było nam bardzo miło. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Koniecznie nam dajcie znać, czy właśnie takie odcinki, gdzie przeplatamy wiedzę naszą, dyskutujemy,
Z historyjkami z życia. Mam takie okruchy życia.
<laughs> Wam się podobają. No i zapraszamy na kolejny odcinek. Pa!
Pa.